Bubelka, super. I sobie tu tak zrobimy. O, chwila! <laughs> Zem teraz odwalił manianę i... Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Crash Bandicoot trzy Warped. I bez zbędnego przeciągania jedziemy dalej do kolejnego oczywiście poziomu na terenie właśnie drugiego świata i przejdziemy od razu do poziomu numer osiem, który się nazywa Hog Ride, czyli w tłumaczeniu Dzika Jazda. I dlaczego to jest dzika jazda? Otóż za chwilę zobaczycie, ponieważ to jest pierwszy poziom właśnie w Crash Bandicoocie, gdzie będziemy ścigać się na motocyklu. Tak więc oczywiście tu będziemy się ścigać z innymi, no, pomocnikami Crasha i to jest pierwszy poziom oczywiście z bodajże trzech albo czterech poziomów właśnie opartych na y, motocyklach, których musimy się ścigać oczywiście ze wszystkimi. I te poziomy cechuje to, że jest tu dosyć lagi, dziękuję bardzo za pojawienie się, że jest dosyć tutaj ciężko, ponieważ żeby zdobyć tutaj komplet właśnie, czyli i klejnot, i kryształ, to trzeba dobrze się skupić i także pojechać bardzo dobry run, można powiedzieć. O, zjeżdżam mi z drogi. Dobra, ile mam? dwanaście. Dobra, to jeszcze jeden i będzie z głowy. O, i proszę bardzo, już myślałem, że ten, że się nie uda. Dobra, to tu już się musimy szybko dojechać i go szybko łyknąć, jeżeli mi się uda. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbujemy. I hopa! Będę chyba pierwszy, będę pierwszy, tak jest, mamy to i mamy komplecik, mamy i kryształ, i klejnot i to było akurat dobre i szybkie, można powiedzieć, bo te poziomy akurat, jeśli chodzi o motocykle, są bardzo szybciutkie, może tak minuta, dwie minuty i praktycznie mam już z głowy. O, proszę bardzo, kryształ leci już na miejsce, klejnot leci na miejsce. Mamy prawie kompletny poziom, można powiedzieć, i akurat tutaj się cieszę, że szybko go przeszliśmy. Jakby coś nie było tam ciekawostek, więc nic nie mówiłem. I bez zbędnego oczywiście dalej jedziemy do następnego poziomu. Numer dziewięć to jest Tomb Time, czyli w tłumaczeniu czas grobu.
Good day, mates. Dingodile's the name, and Uka Uka and Cortex gave me orders to bring the crystals to them during the Ice Ages. So give me the goods and shove off, or I'll roast yous.
Hm, to będzie ciekawe przerobienie akurat tego języka Dingodile'a, bo to jest typowe australijski właśnie. Tak, australijski? Tak, mi się wydaje właśnie, bo wiadomo. Ale no cóż, jesteśmy tutaj w poziomie pierwszym egipskim, więc musimy oczywiście zebrać wszystkie te yy, skrzynki i tym podobne i przejść jak najdalej do tego poziomu. Powiem szczerze, że bardzo mi się podobały w tamtym czasie oczywiście designy tego poziomu, bo to było trochę takie nietypowe jak na Crasha, bo mieliśmy oczywiście poziomy w poprzedniej części, gdzie tam było ciemno, gdzie musieliśmy znaleźć oczywiście drogę i tym podobne, ale tutaj to była kompletnie inna taka nowina, gdzie było coś ciekawego. O, tutaj uważajcie, żeby skoczyć. O, szybko bonus. No proszę. <laughs> Nawet nie rozmówiłem się, a już mamy bonus. Tak więc to oznacza, że powiem o pierwszych ciekawostkach. Tak więc ciekawostki są takie, że po pierwsze Kilka skrzynek z tym wykrzyknikiem na tym poziomie aktywują ruchome platformy. To jedyny poziom w tej części, na którym właśnie skrzynka z wykrzyknikiem robi coś innego niż wypełnia oczywiście kontury. O, chwila! O! Tutaj też właśnie jest ten element bardziej zręcznościowy, jeżeli się chce zdobyć wszystko. I tu jeszcze zdobędziemy oczywiście kolejne jabłka i proszę bardzo, tak jak mówiłem, kilka skrzynek na tym poziomie aktywują ruchome platformy. To jedyny poziom w Warp, na którym te skrzynki robią coś innego niż wypełniają konturowe skrzynki, które znaleziono również na kilku innych poziomach w Crashu Bandicoocie. Druga ciekawostka jest taka, że w wersji poziomu N T S C e, po pierwszym zestawie reflektorów znajduje się linia Wumpa Fruit. Zostały one zastąpione przez asystenta laboratoryjnego miotacza ognia w wersji na przykład par. O, to jest ciekawe. Pamiętacie miska tego, znaczy Polara w Crashu dwójce, który dawał nam życia? To tutaj ta małpka, jak naskaczemy na dziesięć razy, da nam e, darmowe dziesięć właśnie Wumpa Fruitów. Widocznie mi się wydaje, że ten, że ktoś się czepnął i powiedział, że spadaj! Bubulka! Że ktoś powiedział, no nie robimy czegoś takiego. Ła! Co jest? No, <laughs> już myślałem. Hupa! To też jest ciężkie, uwaga. Hupa! Dobra. Trzecią ciekawostką jest taką, że w wersji alfa tego, tej gry ścieżka klejnotu była początkowo tak zwaną e, trudniejszą ścieżką dostępną od samego początku. Zamiast potrzebować fioletowego klejnotu, drzwi wejściowe były na zegarze i zablokowywały Crasha, jeżeli on nie, dost-, nie dostałby osiągnięcie na czas, tak można powiedzieć. Lagi, lagi. I ostatnią ciekawostką jest taka, że trudna ścieżka właśnie tego poziomu była nadal dostępna, skacząc do niej z końca głównej ścieżki. I to w sumie tyle. No i wiadomo, że tutaj też jest Aku Aku, dlatego szybko powiem, jakie on ma tam teksty z japońskiej wersji. Jezus, się wystraszyłem, że spadnę, ale na szczęście no tak się nie stało. To też uważajcie, bo jeżeli to was dziabnie, to staniecie i no stracicie niepotrzebnie życie. Ale dobra, tutaj lecimy dalej. O, to jest też checkpoint. O, to też jest, to też jest ciężkie. O, dobra, jedne mam. Jeszcze jeden muszę mieć. Chyba zgarnąłem go. Spadaj, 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 nie zgnieciesz mnie, ty cholero jedna. I dobra, szybkie te kwestie Aku Aku, którego właśnie straciłem.
Nie szkodzi, ja tutaj wciąż jestem, to mogę powiedzieć.
No to dawaj te kwestie, bo mamy mało czasu. No dobra.
Jasne reflektory to pułapki. Z lewej strony polecą, e, jakby to powiedzieć, e, trudniące strzały. Co się stanie?
Druga.
Jeśli rozbijesz wszystkie pudełka na etapie, otrzymasz diament. Udaj się do ideału.
Trzecia.
Jeśli zdobędziesz pięć trofeów, udaj się na środek Warp Rooma. Szokujący fakt się odwróci.
I czwarta.
Lewe drzwi otwiera się fioletowym diamentem. Idź go znaleźć.
O, i tutaj nie mamy wszystkich skrzynek, brakuje nam dwudziestu, ale to dlatego, że właśnie jest potrzebny do tego fioletowy klejnot, który można później zdobyć w kolejnych poziomach.
A jak przypominam, oczywiście nie wiem, czy przejdę to na sto pięć procent, ale to jeszcze zobaczymy. Tak więc no, na ten moment mamy niestety tylko y, kryształ, ale to zawsze to coś. Nic, nic praktycznie. Jedziemy do kolejnego poziomu numer dziesięć, Midnight Run, czyli w tłumaczeniu bieg w środku nocy. I tutaj przejmie rolę oczywiście Coco Bandicoot. I bieg w środku nocy, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, będziemy biegać w nocy. I znowu to będzie etap z naszym ukochanym tym, tygryskiem Purą. Tak więc lecimy! Dawaj, Pura! Może chociaż teraz zdobędziemy wszystkie skrzynki tak jak to było, bo wtedy to ja pominąłem jeden. Ale to dlatego, że był tam ciężki element. O, chwila. Łopa! I ciopa! Łopa! O, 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 trochę tutaj przesadziłem. A dobra, już tutaj zdobyłem. Yy, o ile pamiętam, tutaj akurat są dwie ciekawostki, ale muszę je się ten, muszę się tak wpasować, bo to nie jest łatwe, żeby tutaj zdobyć wszystko. Op. I hopa! Mamy to! <laughs> No właśnie o tym mówiłem. Padłem tuż przed tym, tuż przed checkpointem. No ale cóż, mamy pierwszą śmierć w tej serii. Nie ma ideału, że ten, że można wszystko przejść. Zawsze mnie rozśmieszały, powiem szczerze, tych, te gostki, co tam zawsze robią. Zwłaszcza jak tam robią kompo. Teraz to nie padnę, nie ma takiej możliwości. No dobra. Taka ciekawostki są tutaj dwie. Pierwsza jest taka, że pierwotnie wózki z beczkami na tym poziomie e, miały tylko jeden rząd trzech beczek. Zostało to zmienione w ostatecznej wersji poprzez dodanie kolejnego e, rzędu trzech beczek oczywiście. O! A, sorry, sorry, ja muszę tutaj paść, bo ja zrobiłem to bardzo lamersko. No właśnie, to tak powinno wyglądać. Nie liczcie tej śmierci, dobra? Ona była tylko na potrzeby tego, że źle to zrobiłem. O! Hop. Mówię, tutaj to trzeba się skupić trochę, żeby wszystko zdobyć. Opa, super. Pięknie. I widzę, że już mamy... O, nie zadziałało mi X przez moment, już myślałem, że spadnę. Gdzie ja pominąłem dwie skrzynki? E, powiedzcie mi, gdzie ja pominąłem dwie skrzynki? Bo nie, teraz to ja nie wiem, zgłupiałem naprawdę. Gdzie ja pominąłem? I będę teraz tak powtarzać. Muszę sobie chyba popatrzeć dokładnie na nagraniu i chyba zobaczyć, bo <laughs> nie wiem, naprawdę, nie mam zielonego pojęcia, gdzie je zostawiłem. No ale takie to już rzeczy bywają właśnie na tym let's playu. Nie może być idealnie przecież, prawda? No właśnie. No dobra, mamy tutaj oczywiście naszego bossa, jakim będzie, chyba wiecie kto, ale tym się zajmiemy oczywiście w następnym odcinku. Tak jak mówiłem, trzy poziomy, tak max na poziom i myślę, na odcinek i będzie ok. Tak czy siak, ja już się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik A D W W E. Na razie i cześć!